Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy ucieknięcie z więzienia labubu. Jesteśmy dzisiaj z Miłoszem, przywitaj się, Miłosz, z widzami.
Siemano kolano, dzisiaj są już wakacje.
Tak widzowie, są wakacje, nagrywam to na dwa kanały, więc no tak trochę dziwnie będzie, ale...
Widzowie.
Ale dobra, widzowie, napiszcie wakacje w komentarzu, a przypnę wam serduszko. Także tak w ogóle Miłosz dzisiaj jest na klawiaturze, ja jestem na myszce.
I widzowie, najważniejsza rzecz na tym kanale. Subskrypcja i like dla Ketra.
Właśnie, zapomniałam powiedzieć tego, czemu ja to zapomniałam powiedzieć. Widzowie, stawcie suba, wbijamy 10 tysięcy subskrypcji, lecimy po 10K subów, dawajcie. FBI. Dobra. Lecimy tutaj od razu. Pam, pam, pam. Otwierać to. Z buta normalnie wjeżdżamy. Z buta tu się wjeżdża.
Trochę mogą być, widzowie, lagi, więc...
No.
Bo po prostu mamy takie... Po prostu.
No, tak jest.
Widzieliście na gdzie Ketr pokazywał ten. Przepraszam, że coś tam powiedziałam, ale nie... Coś mi się tam w gardle coś się stało.
Miłoszowi chrypka była.
Ach, jestem po chorobie trochę.
No więc tak, nie. Ja nie mogę, ja z tym nie wytrzymam. Ale nam i wiesz, jak nam dobrze idzie.
Pewnie widzę. No.
Widzowie, mówiłem, że mamy remonty, więc mogą być jakieś stuknięcia, puknięcia. Dobra, więc my tutaj idziemy. To jest najgorsza część.
No szybko, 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 szybko.
Szybko, szybko. Pan labubu nie może zauważyć. Klikaj, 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 klikaj. Dobra, jest. Nie! Ty labubu nas złapie! Ty labubu! Dawaj, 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 gazu, gazu, gazu. Labubu! Gdzie jest ty labubu? A tam. Dobra, labubu, dawaj! Labubu. Jest! Dobra! Za pierwszym razem, elegancko. Lecimy z tym koks. O nie, tam była kamera. Widzowie, tam była kamera. Szybko, bo zaraz labubu, policjant na labubu zaraz nas złapie. Będzie masakra wtedy. Labubu, labu, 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 labubu, labibi, labi.
La fufu. <laughs> Dobra, teraz tutaj wchodzimy do toilet, do Skibidi Toileta wchodzimy.
Musimy toalety. Do środkowego.
Dobra. Bierzemy Skibidi Toileta i troszkę. Dobra. Kopiemy się do Skibidi Toileta. I widzicie, widzowie, tutaj jest już Skibidi Toilet. Dobra, tutaj trzeba teraz. Labubu. Ej, dobrze ci idzie nawet.
No.
W tym parkurze. O! <laughs> Ej, widzowie, widzieliście to? Co jest grane?
Zobaczcie, zobaczcie na nagraniu. Cofnijcie, cofnijcie może tam 10 sekund, 5.
No, dobra, tylko teraz ja to przejdę, widzowie, bo to jest bardzo trudne, nie?
Dobra, patrzcie, widzowie, jak nam to idzie.
Okej. Dobra, elegancko za pierwszym razem. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Wiesz, co ty, czemu ty mówiłeś głosem dziewczynki?
Dobra.
XD, dobra. Czy ja znowu zapomniałam zamknąć drzwi?
Tutaj?
Tak.
Nie.
Czekaj, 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 ja muszę iść zamknąć drzwi. <clears throat> Teraz, widzowie.
Dobra, widzowie, zostawiam. Ketr zostawia ze mną.
I dobra, przepraszam. Błędy czasami są, ale dobra. I już zabierz tą nogę. Dobra, dzięki. Labubu.
O nie!
Labu.
Tam jest to. O nie.
O nie, to jest ta kula! Kula mocy!
Poczekaj, masz.
Dobra. Gaz, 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 gaz. Gaz, gaz, gaz. Aż. Ej, nam poszło lepiej niż poprzednio. Wiesz, że my dopiero 4 minuty nagrywamy.
No.
Jakim cudem 4 minuty dopiero? Gaz, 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 gaz. Co, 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 co? Nie, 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 nie. Kula, kula!
No co to jest?
To jest ciężkie, ja wiem o tym. Że to jest ciężkie. Ule, are you dead?
Dobra, poczekajmy na szkórę.
Teraz leci kula grawitacyjna. Szybko, szybko, szybko. Labubu, co ty z nami zrobiłaś?
Dobra, bo...
Czy zrobiłeś? Czekaj, bo tam zaraz zleci ta kula. O, no i mówiłem. No tylko tutaj leci.
Dawaj.
Trzeba poczekać chwilkę, aż ona przyleci, bo ona ma jakieś pole dziwne. Ty. Tylko jak widzowie słyszycie jakieś tamte, no to mówiłem wam, że... Szybko, szybko mówiłem wam, widzowie, że mam remont, więc no mogą być tam jakieś brzdące, trące i tak dalej, nie? Dobra, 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 dobra.
A jak niby mamy tam dojść?
<laughs> Właśnie nie wiem. <laughs> Nie wiem właśnie. Czekaj, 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 bo tu ten brzdąc leci.
No tak, no tak. Widzowie, trochę mogę mieć trochę dziwny głos, ale nie wiem.
Dobra.
Nie wiem, czy jak dobrze mnie słyszycie, to...
Spacja, spacja, czekaj. Ja będę klikać. Dobra, ja troszkę ułatwiam. No! Jak my mamy tam dojść?
Co jest? <laughs> Nie ma szans.
XD. Dobra, no to może widzowie będę na spacji. Dobra, troszkę do przodu. Troszeczkę. Labubu, labu, labu, labubu.
Szybko, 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 szybko.
Co to tak szybko leci?
Już?
<laughs> Labubu.
O nie!
Dobra.
Dobra, widzowie, ja nie wiem, jak to zrobić.
Dobra, czekaj, bo tutaj leci te labubu.
Labubu. Napiszcie komentarz, czy to zna.
Napiszcie w komentarzu, czy znacie labubu. Każdy pewnie zna labubu. Oprócz jakichś dzidziusiów. A, szybko, szybko.
Dawaj.
Labubu, labu, labu, labu. No jak my mamy to przejść? Ej, ja tego nie rozumiem. Co, jak... Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak to przejść, bo to jest dziwne. Mi teraz nie laguje. A ta kula chyba, no jak nie laguje, to za szybko trochę leci. Labubu, labu, labu, labubu, labubu, lab... Jest, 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 jest. No jak my mamy tam dojść? Co jest grane? To jest dziwne.
Sobie zaraz będziemy musieli kończyć odcinek.
No ale to jest dziwne. Tu kula grawitacyjna leci. Ale serio, no... Ja tego nie... Nie, czekaj, nie, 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 teraz nie, teraz nie, ty wiesz dobrze.
Jakim cudem tam jest daleko? Dobra, widzowie, ja nie wiem.
No właśnie.
Ja nie wiem, widzowie.
Gos, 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 gos. Gaz, gaz.
Ej!
No, co? To jest za szybkie! Ej, co jest grane?
Co się dzieje?
Widzowie, ja to będę musiał przejść bez nagrywania chyba, sorry, ale tego się nie da, ja nie wiem.
Widzowie, zaraz skończymy odcinek, więc dlatego nie ma czasu. Nie to! Gaz, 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 gaz.
Dobra, teraz się uda, teraz się uda, uda się. Ketr, uda się.
Lecisz, lecisz, lecisz. No ale jak my mamy to zrobić, jak ta kulka dosłownie nadlatuje 50 na godzinę?
Oj, Dobra widzowie, to już trochę przesada.
Teraz będziemy musieli kończyć i tak odcinek. No, najwięcej czasu straciliśmy na tym czymś.
No my to już robimy z 4 minuty.
No wiem.
O, dawaj, dawaj.
Labubu, labu. Dawaj, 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 teraz się uda to. Labubu, labu, labu, labubu. La... No ale nie, tego się nie da!
Dobra, dobra widzowie, kończymy chyba odcinek, bo to nie...
Widzowie, co jest grane? My kończymy za, no dosłownie zaraz, dosłownie. Ale to jest dosłownie przesada jakaś.
Dobra widzowie,
Dobra, widzowie, stawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli sobie ten film, to też będzie bajlando. Z góry każdemu dziękuję, na co widzowie, no ja się z wami żegnam, także cześć!
na razie i 1, 3, 2, 3, 2, 1.
Na razie i pa!